Czuję się jak wąż. <laughs> Wow! Można by z nich zrobić sweter. Mięciuskie. O, wow! To naprawdę ja? <laughs> Co? Wzywa mnie święte pudełko. O, wow! To błyszczące! O! O! E, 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 psik! E, alergia. O! Jak pięknie! A, a ten co? Czemu mnie ocenia? Tak, fajny detal. <laughs> Nice! <laughs> Całkiem nieźle mi to wychodzi. O, cudnie! He? Lepiej zmienię ten fryz na księżniczkę Leję. O, lepiej. A, życie jest piękne. A? O, a, mm. A, mniam! Robiłam się głodna. Nie ma smaczniejszego kibelka. <laughs> Mmm, słodko-kwaśne. Najlepiej. Mm. Aż ciarki mi przeszły po plecach. Ha? Co? O, a gdybym? Fryzjerzy w salonach robią tak samo? Spodobał się Jimin w tym kolorze? I... O! Wow! Idealnie! <laughs> Co dalej? A? Puste? A, no weź, dalej! O, wow! A, a, o, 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 co to jest? A, nie? Może to pociągnę? Wow! Kręcone włosy dla leniwych! Wow! Wszechświat działa na moją korzyść! Wow, super! Uroczo! <laughs> Hmm, choć może być lepiej. Shake it up, shake it up. O, <laughs> a, ładnie! Wow! Wybierzmy się do miasta Leggings. To ja, wasza królowa. O, ciekawe! Spokojnie, nie niszczę ich. Nadaję im nowe życie. Tak! Lizie by się spodobało. I cięcie. Eee. <laughs> Wow! Ekstra! Myślę, że pasowałabym do Blackpink. Tak. I zahacz. O, wow! Jaka śliczna! <laughs> Wezmę to. Wow! Mama nie pozwala mi na tatuaż. Mogę odhaczyć to marzenie na liście. Wisienka na torcie. <laughs> O, gotowe!
<laughs> How you like da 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 da. <laughs> W końcu będę się wyróżniać. Tak! Idę do szkoły. <laughs> Hejka, mam lekcję. Później rozdam autografy. <laughs> Hmm?
E, co to ma być? Ale jak?
Papatki! Hej! A? Hej!
Hej, skarbie. <laughs> Widzimy się na lekcjach.
O? Mhm. A. Stój! A? A? Przyda jej się beauty box! He? He? Proszę! <laughs> Wow! Z nieba mi spadłaś! <laughs>
Okej, patrz. Co my tu mamy? O, <laughs> coś ci to przypomina?
O, to wygląda jak moja twarz! Kolejna rzecz do wyciskania.
Ale twarzy nie wyciskaj. A? Te plasterki sprawdzą się idealnie. Wyczyszczą ci twarz. Przyklej je na zmiany skórne. Mam twój nos. <laughs> Już prawie skończyłyśmy. Niesamowite. Raz, dwa, trzy. Czas minął. Możemy odklejać. Cel usunięty. Widzisz?
Ha? Co? To działa! Jeszcze ten i ten. Dobrze nam idzie, nie? Wow, nie wierzę!
Widzisz?
Buzia sama się cieszy.
<laughs> Musimy zrobić coś z zębami nutrii. Oto rozwiązanie na stałe. Albo i nie. Co powiesz na to? Y, nie warto. Aha, chyba mamy zwycięzcę. Dzięki temu gadżetowi będziesz miała piękny uśmiech. Okej, leci samolocik, musi gdzieś wylądować. Uuu, gdzie wyląduje? Widzę dobre miejsce.
A, dziwnie smakuje. Skąd ten dziwny dźwięk? I dlaczego świeci na niebiesko? Nie rozumiem. Mm, gotowe? Ups, sorki za bałagan. O wiele lepiej, dzięki.
E, e, masz włosy?
E? Gdzie?
O, wiem. Masz szczęście, Charlie Chaplinie. One załatwią sprawę. Nie ruszaj się teraz, to bardzo ważne.
Powinnam? Auć, trochę to boli. O, au. Okej, przetrwałam. Y, udało się? O nie! Y, to nie działa.
Spróbujmy czegoś innego. Patrz, jakie ma rączki. Zaraz cię dorwą. <laughs> To naprawdę działa. Widzisz? Odpadają.
A, daj spróbować, ha!
Luna, coś ty zrobiła! Naprawię to.
Ech, już.
Jak prawdziwa.
O nie, jak w jakimś lesie deszczowym. O, fuj, siostra, musisz coś z tym zrobić. Bez obaw. Oto rozwiązanie naszego problemu. Włączymy na maksa. Wrzućmy tu te fioletowe kulki. Super. Niech się rozpłyną jak moje marzenia o Harrym Stylesie. Chyba zaraz będziemy mogły zaczynać. Tak, tyle wystarczy. Włóż go tam. Tego też. I pociągnij.
Raz kozie śmierć. Ugh. Auć.
Ja spróbuję. Włożę w to całą siłę.
Stop, stop, stop. Proszę, zróbmy to razem.
Okej. Raz.
Dwa, trzy.
Trzy.
A, a. Hmm? Hmm? Ale fajnie.
Można z tego zrobić sweter. O, wiem, obleśne.
Fuj. Uh. Uh.
Sprawdźmy uszy. Hmm? Mój obiad chyba wraca. Co tu zrobić? Tak, to ci pomoże.
Co mam z tym zrobić? Hmm? E, spróbuję, okej. Trochę się boję.
Wystarczy przekręcić. Dobrze ci idzie.
O, zadziałało! Hej, Roxy, wydobyłam trochę złota.
Fuj!
<laughs>
Luna! Zróbmy coś z tym. Zdejmij je. Nie są ci potrzebne. Już. Chewbacca?
Chcę zobaczyć! A? Dlaczego ten Muppet tak na mnie patrzy? O, to powinno pomóc. Nie będę myła tym zębów, spokojnie. Oho, trzymajcie kciuki. Zaraz ją połamię. O, to nie działa. O!
Spokojnie, naprawię to.
Jak masaż. Mega odprężające.
Chyba już wystarczy.
Wow, super uczucie.
Jej, promieniejesz!
Patrz, mam różowego wąsika.
O, czas na kolor.
Okej, co tam masz?
Mam to!
Ekstra! Wow, wyglądam jak Harley Quinn, nie? Wow, dziękuję!
Wspaniale!
Co tam jeszcze masz?
Co? Mm, mm. Serio nie czaję. Do czego to jest?
E, Luna, pokażę ci. To do rysowania idealnych brwi. Zobaczysz teraz, jaki mam talent. Nie ruszaj się, bo wszystko popsujesz. Już.
Wow, ale piękne brwi!
Czegoś brakuje.
Wow!
Gotowa na metamorfozę ust? Aha. Mm. Łap.
O, mm.
Będę wyglądać lepiej niż Kylie.
Chyba znalazłam Nemo. To ja jestem Nemo.
Mm. Czas minął. O, patrz na te usta. Twój crush się nie oprze. I jeszcze jedno. Bum. Wow.
Podobało mi się.
<laughs> Urocze.
Mogę spróbować czegoś innego?
Mm.
Okej. Wydaje mi się, że wiem, co robię. Pasek tu, a tutaj U. Hej, Roxy! Walentynki przyszły wcześniej.
O, dziękuję. Jesteś urocza.
Ty też, kochana. Jeszcze nie skończyłam. Patrz na to. A? Co myślisz?
Nie najlepiej, słonko. O, spróbujmy inaczej. Aha. Będzie super, zaufaj mi.
Nie mogę się doczekać.
Już.
Właśnie widzę.
O, pięknie.
Niech zobaczę. Wszystko świetnie widzę, bez obaw. A, wow.
O, Luna.
A? Hej, patrz!
A!
<laughs> Patrz, to wąsik! Jestem twoim ojcem, Roxy!
A, Luna, zabawna jesteś. O, wow. Mam coś lepszego. Te magnetyczne rzęsy to wszystko, czego ci trzeba. Tylko to odkleję.
O, serio? Magnetyczne?
Przyciągają się tak, jak ty przyciągniesz tego kolesia.
O, wow! Poczuj bryzę!
Aaaa! Szybko muszę coś zrobić. Aha, to zatrzyma sztorm. Włóż je.
O, dziękuję! Tego nie było w prognozie.
Uf, wstawaj, wybierzemy ci jakiś outfit.
Co masz w szafie?
Mam to. Bum!
Co się dzieje? Nie!
Ha, mm, nie podoba mi się, sorki. Zobaczmy. Wow! Ha? Ładne!
<laughs> Ślicznie wyglądasz. Zróbmy selfie.
Ręce do góry!
Co to jest? One żyją? Co? Trzeba coś z tym zrobić. Na pewno coś tu mam. O, muszę przyciąć kilka krzaczków. <laughs> Chodź tu, krzaczku.
Krzaczku? Nie!
Już.
Proszę nie! A? O, już po wszystkim? Wow, ale super! A? Co? A?
Zrobiłam z twoich włosów sweter. Trochę zapocony. Mógłby lepiej pachnieć.
Ups. O, też chcę mieć kolczyk!
Jesteś na to za mała. Ale patrz na to.
Wow! Patrz, całują się! <laughs> Koniec wygłupów! Wypróbujmy je! To jak ekran tworzenia postaci. Fajny! O, wow!
Gotowa? Kolejny krok. Tatuaż.
No to zobaczmy. Mam to odkleić? Oba wyglądają super! Wow! Fajna dziara!
Wydzierane siostry.
Ha! Bum! A, co to jest? Ale mięciutki! Chcę taki sam!
Mam coś dla ciebie. Aha. Patrz.
Auć! Co to było? A, wow, ale miękki! Patrz na mnie! Moje biodra nie kłamią! <laughs>
O, ale jesteś popularna. O!
O, jestem popularna?
Tak, i mam dla ciebie prezent.
O! Cudowny! Dziękuję, sis!
A, <laughs> teraz będziesz popularna.
Tak, lecę!
Pa!
Lepiej zaopatrzcie się w kołnierze, bo szyja was będzie boleć od tego odwracania się za mną. Patrzcie na niego! Nie zasługujesz na mnie! Mm.
Uaa. O rany, czy to... Wow!
Au.
Mm.
Okej, okay, ja tylko...
E? A? To był prank?
<laughs> Patrzcie!
Ach.
Hej, widziałem twojego ostatniego TikToka.
Jeśli mu się podobam, to mnie złapie.
A, dzięki. Musimy kiedyś coś razem nagrać.
A! O.
Ivy, wszystko okej?
A, nie, muszę zostać gwiazdą TikToka, żeby mnie polubił.
Mogę ci w tym pomóc. Pokażę ci, na czym to polega. Patrz, ile dostałam lajków.
Wow.
Twoja kolej.
A. O, moje oczy.
Zgubiłaś coś?
O, dzięki.
O, możemy nagrać z tym fajnego TikToka.
Teraz na bank się we mnie zakocha. A, o nie! A, ała!
Ups. Wszystko okej?
Tak.
Ach.
Ech.
Uuu, przynajmniej masz teraz modne spodnie. Hej, najpierw trzeba zrobić zdjęcie.
Uuu. U.
Pokaż. O, widzę, że o wiele lepiej wychodzi ci robienie zdjęć. Sama nie wiem.
A. O nie! A. Pete?
Ale ona nieogarnięta.
Uuu.
Pora na metamorfozę, na przykład taką.
A. A!
Wstawaj. Musisz się przebrać. Mmm, o wiele lepiej. Pokaż, jak się ruszasz.
Tak, tak! Uuu.
Już dobrze, wyluzuj. Potrafisz się świetnie bawić. Ale jeśli chcesz być gwiazdą TikToka, musisz nauczyć się makijażu.
I don't know what a girl like me can do. How can I be a TikTok star too? Takes forever to learn all those trends. Seems this torture will just never end. Clumsy, that's me. Loser, wanna be cooler.
Au!
Ech, czemu ty jesteś taką ofermą? Hej!
Hej!
Hej! O, świetnie wyglądasz!
Hej, kocham twojego TikToka! A! A! Ha?
Mm, co tam?
E, e, nie, dzięki. Ha?
Hej, Pete! Hej, przestań się ślinić. Lepiej wkrocz do akcji. Popraw włosy, spójrz mu w oczy. Dajesz, laska!
O, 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 o. O. Jess, nic na niego nie działa. Powiedz, co mam robić?
Na początek obcisła sukienka.
A!
Gorąco z ciebie, laska.
Czuję się mega atrakcyjnie. Ale nie mogę oddychać.
Ech.
Uff. <laughs> Hej, co tam?
Co? O! Idź mi stąd.
O, Ivy. Wow. Ivy, twój telefon. Oj, niechcący udostępniłam twoje filmiki.
Głupia sukienka! Ach! Będę tu siedziała do końca życia. A?
O Boże, Ivy tak strasznie mnie denerwuje. O co ci chodzi? Przecież to teraz gwiazda TikToka.
Co?
Właśnie dostała milion lajków.
O! Hmm.
High heels anymore. Don't think I'm a bore. What are those long nails for?
Twój TikTok jest zarąbisty!
A, jest ekstra.
Naucz nas tego swojego tańca.
Okej, okej.
Hey, hey, girl, keep
Zróbcie to i to i potem to. Łapiecie? Tak!
'Cause you are a star. Hey, hey, girl, keep coming. Just be what you are. Just be what you
A!
Ivy, wszystko okej?
Tak. Dzięki wielkie.
Ivy, chodźmy do szkoły.
Chwileczkę. Jess, wchodź! <laughs>
Gdzie jesteś? Au! Dziwne.
Ale patrz! Mam więcej obserwujących od ciebie.
<laughs> Nie.
Do zobaczenia na